Dzień dobry, Stanisław Żółtek. Parę słów o Komitecie Wyborczym Polexit, o partii Polexit. Już wiele lat temu zauważyliśmy, tak jak i Państwo, że chyba Unia Europejska nie idzie w tą stronę, co byśmy chcieli, że nie do końca nam służy. Myśmy zauważyli więcej, że ona bardzo szybko idzie w złą stronę i zauważyliśmy, że dzisiaj, założyliśmy partię Polexit już 6 lat temu, ale dzisiaj już jesteśmy w Unii, której nie chcemy. Nie, że ona idzie w złą stronę. Ona już przekroczyła dawno czerwoną linię. W takiej Unii, jak dzisiaj jest, gdyby Polska została, gdyby się już nic nie zmieniło, to nie ma nas. Nie ma Polski, nie ma bogactwa, nie ma wolności. My to już widzimy. W takiej Unii, która dzisiaj jest, my być nie chcemy. Te inne partie, nie wiem, to PiS, Konfederacja, tam, ale i Platforma mówią, że Unia idzie w złą stronę, że to nie powinna iść w nią i jakby trzeba było, to jakby coś będzie, to się sprzeciwimy, to pomachamy palcem, pewnie w bucie, żeby nikt nie widział, prawda? Niczym się już nie różnią te partie między sobą. My z otwartą przyłbicą mówimy wyraźnie, w takiej Unii jak dzisiaj być nie możemy, musimy wyjść. Pewnie, że gdyby ją zawrócić z drogi, gdyby wrócić do takiej Unii, jaka miała być, jak Schuman mówił, prawda? Europa narodów, a nie to tak, ale my widzimy, że raczej to nie wyjdzie, prawda? Ale w tej Unii, która dzisiaj jest, nie chcemy być. Proszę Państwa, tak wszyscy przekonują, a co się stanie, jak wyjdziemy z tej Unii, a Jezus Maria, coś, co będzie? A co niby ma być? A co to Szwajcaria jest w Unii, Norwegia jest w Unii Europejskiej. Jakoś żyją te kraje, prawda? Jakoś nie jest im źle. A tymczasem nie ma takiego ataku na nich jak Unii, jak na Polskę. U nas my płacimy teraz za dwutlenek węgla, o tym się nikt nie mówi. Tyle, że 70% ceny energii elektrycznej to jest opłata za dwutlenek węgla. Rolnicy protestują, że źle im z regulacjami unijnymi. Ale nie zauważyli, że dlaczego im jest źle. Nie tylko, że regulacje unijne, ale jak produkują zboże, to mają 70% ceny w opłacie za dwutlenek węgla. Paliwo 50% ceny w opłacie za dwutlenek węgla. Nawozy sztuczne 40% opłaty za dwutlenek węgla. No to oni 3 razy drożej produkują zboże niż ktoś inny. A tu im się mówi, że ci, co nie mają tych opłat, mogą za darmo sprowadzić zboże. Tu żeśmy ich przydusili, prawda? Nie wolno im produkować tanio, muszą drogą, ale kto inny może dać zboże. No taka durna, przepraszam, sytuacja, nie? Oni tego nie zauważyli, tylko mówią o regulacjach, nie? Tysiące innych rzeczy, które nas Unia teraz zrzuciła, nie? Ten pakt emigracyjny, prawda? Gdzie chcą rozbić tkankę społeczną Polski. Przecież jak nie wyjdziemy teraz, to już nie wyjdziemy nigdy, bo Polski nie będzie. Bo będzie rozbitka ta tkanka społeczna i rodzinna. No bo dziesiątki, setki tysięcy imigrantów z inną kulturą tu wyjdą. Taki jest cel Unii.
Dzięki temu będą mogli nami rządzić. Więc nie, że Unia idzie w złą stronę. Ona już dawno poszła w złą stronę. Ona już jest na złej stronie, po tej ciemnej stronie mocy. Nie chcemy tam być. Nie chcemy być po tej ciemnej stronie mocy. Po prostu musimy z tej Unii wyjść, uciec z niej. To jest ostatni moment, żeby uciec.